A więc yo, cześć, siemaneczki, z tej strony Genetiko. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nową skrzynkę Frostbite. Jak widzicie, kosztuje ona 105 zł, my mamy 258, więc otworzymy ją co najmniej dwa razy i miejmy nadzieję, że te dwa razy będą dla nas szczęśliwe i że trafimy chociażby takiego gloczka, który potrafi być naprawdę sporo wart w każdym stanie, na przykład takiego print streama, który też jest fajnym profitem, digla, drugiego digla, a może rękawiczki i kostki. A wy oczywiście na wstępie pamiętajcie, że do wygrania macie tego skina, jeżeli chcecie go wygrać, to łapa w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Dodatkowo klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie kodzik GenetiC po darmowe 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start. Bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście strona jest przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich i dodatkowo macie tutaj również konkursiki. Przed chwilą Krzychu, który robił ze mną case battle, ja wam pokażę. Ja wam pokażę. Krzychu robił ze mną case battle. Krzychu wygrał nie dość, że case battle'a ze mną i to bardzo potężnie, to wygrał jeszcze skinka. Krzychu, naprawdę gratulacje. Naprawdę gratulacje. Byłem ultra, ale to ultra zdenerwowany, że wygrałeś tego case battle'a. I nadal jestem trochę zdenerwowany, ale to, że wygrałeś jeszcze u mnie w konkursie skina i że rzeczywiście wpłacałeś z moim kodem, no to wszystko rekompensuje. Gratulacje, Krzychu, dwie dyszki dla ciebie tutaj z 8 zł plus jeszcze 3 stówki z tego case battle'a. Oczywiście pamiętajcie, że strona jest jeszcze raz przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a my już przejdźmy sobie do nowej skrzyneczki, czyli do Frostbite'a. Jednego otworzymy na pewno solo i drugiego otworzymy na pewno na case battle'u, więc sprawdźmy solo. O, i mamy digielka. Solo, solo. No i sprawdźmy. 122 spoczko. Drugie otwarcie, bang. No i mamy Guardiana, który też w dobrym stanie będzie profitem. No okej, no jest to na 0, więc możemy sobie otworzyć trzeci raz. Oj, trzeci raz dyma. To nawet w dobrym stanie nie odda. To nawet w dobrym stanie nie odda. Dobra, wiecie co? Stać nas na jeszcze jedno otwarcie przed case battlem, więc zróbmy to sobie. Otwórz ponownie i zobacz. Oj, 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 nie no, stój, stój. No. 5 dyszek, sprzedajmy to sobie. Zróbmy case battle'a po prostu na trybie shared na 4 osoby i liczmy, że coś z tej najnowszej, jednej z najdroższych skrzynek na stronie dostaniemy 105 zł. Battle na 4 osoby to jest tak naprawdę 420 zł. Krzychu, gratulacje jeszcze raz tego dropu, ale chuj ci w dupę. I sprawdźmy, co dostaniemy. Case Hardened. Widziałem, że tam się pokazał. Okej, to nie jest chyba najgorszy drop, ale to też na pewno nie będzie profit. 9 dyszek, zrobimy sobie tego case battle'a jeszcze raz i potem po prostu zrobimy sobie może jakiś challenge od 50 zł do kosy, albo coś w tym stylu, więc zostańcie ze mną do końca, bo i tak, jeżeli chcecie wygrać sobie tamtego skina, którego mieliście na początku, to musicie zostać i czekać na hasło konkursowe, a my w tym momencie jesteśmy dymani. 28 zł zostaje nam 68 na próbę zrobienia kosy, więc co, może polecimy sobie na chałko skrzynkę I z Hałko skrzynki spróbujmy coś wyciągnąć. 12 zł wydane pierwsze i nic ciekawego. Drugie, trzecie też nic ciekawego. Sprzedajmy to sobie. Hałko skrzynka póki co jest nie w nastroju, na to wygląda. I zostaje nam jeszcze 57 zł. Więc z 57 zł ja bym zrobił na przykład 3 Rust Case'y na 3 osoby w trybie standardowym. 3, 3, 3. No to musi być klucz do sukcesu. I Mat do nas dobija i dobija do nas jeszcze ktoś, więc sprawdźmy, czy Rust Case'y rzeczywiście będą dobre dla nas, litościwe. Ta M4 w dobrym stanie potrafi być warta dyszkę, ale oczywiście my trafiamy najgorszy, druga skrzynka. No i dalej trafiamy najgorszego skina, no kuźwa, dobra, może trzecia skrzynka coś ciekawego nam dopisze. No i trzecia skrzynka niestety nam nic nie dopisuje i zostaje nam 32 zł. Sprzedajmy sobie nasz cashback i mamy 32 zł, tak jak już wcześniej mówiłem, więc zróbmy sobie może 4 czoklety na 3, na 4 osoby, nie no kuźwa, dobra, na 4 osoby na trybie shared. Może to będzie kluczem do sukcesu. Wiem, że bardzo nie lubicie, jak ja robię tryb shared na 4 osoby, no ale czasem sytuacja tego wymaga, tak jak w dzisiejszym odcinku, w tym właśnie momencie. I AWP Mortis, spoczko, to jest w sumie na zero chyba w miarę otwarcie, drugie otwarcie, AWP Mortis plus jeszcze digielki i gloczki, spoczko. Trzecie, znowu AWP Mortis, typ trafił 3 dokładnie te same praktycznie AWP Mortis w jednym case battle, co jest posrane, ale i tak to nie jest profit w tym battlu, 18 zł. I co? I trzeba ryzykować, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc zróbmy sobie może jedną naklejkę. Tak, 4 osoby, tryb underdog i liczmy, że ktoś wydropi czerwone oko, bo wtedy by nas to mogło naprawdę mocno skombekować. Jeżeli ktoś wydropi czerwone oko, a my nie wydropimy totalnie, totalnie nic. Więc sprawdźmy. Nic po lewo i czerwone oko po prawo. Oczywiście, oczywiście kuźwa, że to był tryb standardowy. Brak mi słów, brak mi słów. Ostatnio mam tak pechowe sesje na CSGO Skinsie, że to jest szok. Że to jest po prostu szok. Mam nadzieję, że to się przełamie, bo od challenge'u z Karambitem to nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś wypłaciłem. Jak mam być z wami szczery. Zróbmy sobie coś takiego. Dołóżmy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę tak. 4 osoby, tryb shared tym razem. I liczmy na dużo czerwonych naklejek. Czerwone fale, czerwone oczy, albo po prostu ta naklejka z okiem drugim, z kolei różowym. No po prostu zobaczmy, brak mi słów, brak mi słów. Chyba że jeszcze coś trafimy, ale czerwonej fali nie ma, więc ratuje nas tylko czerwone oko. I to i tak nawet nie będzie jakiś mocny profit, no. Dobra, wiecie co? 13 zł z tego mamy i zaryzykujmy. Chociaż wymieńmy sobie jeszcze te tokeniki, albo czemu nie. I tak tamtą skrzynkę mamy już przetestowaną, to nie będzie oszukiwanie. 7 dyszek mamy, 8 nawet, okej. Całkiem ładny ten sklepik dzisiaj. I z tych 8 dyszek zróbmy sobie na przykład czarmy 2 razy.
Te, o, bang. 3 osoby, tryb standardowy. Jeżeli trafimy czerwonego czarma, to na pewno jakiś konkursik wam jeszcze zaraz wrzucę, bo mamy aktualnie 8 na 10, nie mamy wszystkich konkursów wypełnionych, aby się przydało. Więc liczmy, że czerwony skinek... Nie no, kurwa, to jest jakiś pierdolony żart. To jest jakiś pierdolony żart w tym momencie. W dzisiejszym odcinku to było na tyle, brak mi słów, kodzik GenetiC w tym właśnie miejscu. A mi, tak jak mówiłem, brak słów. Elo.